Siemanko moi drodzy, ja jestem DuWix, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak odblokować yy, warsztat tuningowy, yy, bo dużo osób o tym nie wie, jak to zrobić, jak to odblokować, bo wchodzicie w internet i tego w ogóle nie ma, tej opcji. Ja wam pokażę, jak to odblokować. Ale w wstępnym filmie chciałem pozdrowić donatorów i wspierających, a oto oni. Antiboss, dziękuję ci za donate, mordo, dodałem cię już do znajomych. Dziękuję donate za piąteczka dla ciebie, serdecznie cię pozdrawiam. Yy, pozdrawiam Szablosa, dzięki Szablos za donate, piąteczka dla ciebie, też serdecznie cię pozdrawiam, dziękuję za wsparcie kanału. I pozdrawiam Scovera, też dziękuję Scover za piątaka na rozwój kanału, bardzo ci dziękuję, wspierasz mój kanał, dziękuję, piona dla ciebie. I pozdrawiam, jestem Tryhard, przekazał czterdzieści dziewięć złotych, po prostu wow, nie wiem, co ci powiedzieć, mega mi wspierasz miłośnienie, bardzo ci dziękuję, jestem Tryhard, jesteś teraz na czwartym miejscu w top donate'ów, tak trzymaj, dziękuję za wsparcie, o, cholernie mnie wspierasz, dzięki, piąteczka, pozdro dla ciebie. I również wspierający Antiboss, dziękuję Antiboss za wsparcie kanału, za sponsora, skorzystaj z tych atrybutów, co ma sponsor. Dziękuję za wsparcie kanału i oczywiście pozdrawiam Antibo, Andrzeja Gaminga za super, za super chat, piąteczka dla ciebie Andrzej, też cię pozdrawiam, Andrzej i Antiboss, piąta dla was i serdecznie was pozdrawiam. A teraz przechodzimy do odcinka. Także zaczynamy. Wchodzicie w dane, op-, opcję z dane. Tutaj są takie wszelkie informacje i takie, o, takie jest informacja. Klub samochód L S. Siema, słyszałem od parę ziomków, że dobry z ciebie kierowca. Korzystasz z klubu, taka mała rzecz. I po prostu tam musicie się udać, pokażę wam ikonkę, gdzie się musicie się udać. Tutaj tak standard pisze, klub jest otwarty, udaj się do Glebs Flats, aby zapoznać się tutejszą sceną motoryzacyjną lub wykupić członkostwo, sobie coś reputacji. Yy, jak na razie wchodzicie w internet, to warsztatu jeszcze nie ma, jest zablokowany, nie ma, nie możemy jeszcze na, na razie kupić. I w tym filmie pokażę wam, jak to odblokować. Yy, jest taka ikonka na mapie L S, klub samochodów L S, tutaj musicie się udać. I w tym miejscu będzie taka cutscenka. Ja wam zaprezentuję tą cutscenkę, jak ona wygląda, także zapraszam do oglądania i zobaczcie, jak, jak ta cutscenka wygląda.
And then I told him, I'm sure they got a really beautiful silver medal with your name on it. <laughs>
Mm, weren't that the race you won like third in?
Girl, if I'd known you was watching, I'd have smoked all them fools.
Oh, dude, y'all need your mama to watch you play?
Mm-hmm. Hey, come on now.
Aww.
Hold on. Lost puppy right here. Hey, what's up? You hear the noise and come to take a look? It get kinda loud in here, don't it? Hey, don't worry. Almost everybody's welcome.
<laughs> As long as you ain't a cop.
Yo, Benny! You a pimp, bruh. I'll see you in a minute. Uh-huh. You know Benny? That boy go hard, yo. The hardest. And this right here, this is Mimi. She pretty much runs the joint.
Welcome to the L S Car Meet, the heart of the scene.
And I'm Hal. Hey, have we met? I don't know. Everyone looks familiar to me, especially if I clock them in my rear view. <laughs>
Don't worry about him. He's kind of obnoxious.
Hey, that's what this place is all about. Be who you wanna be. Tuner, modder, stock car racer, obnoxious as a motherfucker. Express yourself. We got the fastest cars, bikes, trucks, burnouts, donuts, straight lines, all of it. Only thing we don't got is beef. We leave that shit at the door.
Do talk some shit, but he right.
Mm.
Only gunshots you gon' hear in here be some fool's burble tune.
Look around all you like. See some cars, meet some people, get wild. But if you wanna get involved with any of the facilities, you gotta sign up with my girl.
This is my spot. Come find me here.
Oh, shit. Who's that with Susanna?
Oh, dude came in earlier. He's from out of town.
Baby doll, you leaving already?
We got some work to do. Can't be sitting out here stunting all day.
Mm-hmm.
Hey, this my new man. This is Hal.
What up, though, young player?
Hey, good to meet you. You look familiar. I know you from somewhere.
I just got one of them faces. Don't even worry about it. Just worry about the job at hand. Keep that shit moving, baby.
Mimi, you thought of someone for that business proposition? If anyone gonna know a driver with a workshop, it's you, girl.
I'm working on it. It's percolating. Just leave it to me, okay?
Don't take too long. We finna get it started here.
I know.
Okay. Peace.
Damn! Girl left a mark for life. What was that about?
I'm trying to put a crew together.
Huh.
She's got this list of jobs. Some serious shit. Gonna need a crazy-ass wheelman and someone to run it. You down for it, Hal?
Hmm. <laughs> Oh, you know, I got that ticket last week. I ain't trying to lose my license. Hey, how about you, Queen? You trying to roll with those folks, hit some licks? Might be just your thing. Oh, shit. Someone's throwing up smoke. Gotta get this for the feed.
Hey, go on. Enjoy yourself. If you want to sign up, I'll be here. If you want to get in with those two, get yourself an auto shop.
Dobrze, po wstępie filmikowym już sama, sama Mini nam powiedziała, żeby skołować sobie warsztat tuningowy, także to zrobi. No i gra już napisała, że możesz już kupić, kupić warsztat tuningowy, zapewnia on dostęp do nowych akcji od Kredeja i Osasanty. Także już to zrobimy. Wchodzicie w internet oczywiście. Coś tam jeszcze gra napisała, coś tam jakieś dane informacje, już wam pokażę. Ale chyba nic szczególnego. Tak, żeby wykupić członkostwo to członkostwo, a to już później, to już w czasie już zakupu możemy już to zrobić. Wchodzicie internet oczywiście i już jest odblokowana zakładka warsztaty. Widzicie, już jest zakładka odblokowana. Jest akurat pięć warsztatów do kupienia.
One są tylko w Los Santos, nie ma poza miastem. Ten rancho, ten rancho jest naj, naj, najlepszym e, motyw e, do kupienia, bo jest blisko klubu samochodowego. Ten, ten na bazie polecam go kupić, bo jest bardzo blisko klubu samochodowego. Te, te pozostałe cztery są daleko od tego miejsca, więc... Ale to i tak nie ma znaczenia. Yy, kupcie gdzie wam się podoba, co nie? Ale akurat rancho jest blisko klubu samochodowego. No i patrzcie, to są modyfikacje, style. Możecie sobie wybrać, jaki wam się podoba. Takie różne kolory. Tylko oczywiście, jak modyfikujecie ten warsztat tuningowy, to musicie ukończyć takie mini przygotowanie, bo na razie nie będzie, nie będzie takich modyfikacji, które wydali sobie, nie? Musicie ukończyć takie, taką wstępną misję i po wstępnej misji wam to odblokuje, nie? No jest takie kolory, emblematy są. Możecie dać, też możecie dać sobie emblemat swojej ekipy, możecie dać yy, pracownicy, członkostwo, dodatki. Yy, Pracownicy doda-, dają takie, taką, taki biznes mechanikowy, taki ala drugie import-eksport, nie? Dodatki, no i członkostwo w klubie samochodowym, nie? Żeby mieć tę reputację i tak dalej w tym klubie samochodowym. No i za wszystko ponad cztery miliony trzysta dwadzieścia siedem tysięcy. Ustaw punkt i tam się właśnie udajemy. Oczywiście wam pokażę, gdzie... O, ten dziwny dzwoni.
What up, though? Little Birdie told me you got a mod shop. We in business, fool. Come on through.
No także D J nam zaprasza do tego warsztatu tuningu, tam się właśnie udajemy. Też pokażę wam, jak stąd się wychodzi z tego klubu samochodowego, wchodzi tutaj, tutaj za łuku i tam po prawej stronie się wychodzi. O, w tym właśnie miejscu się wychodzi. I tutaj właśnie jest ten warsztat tuningowy. Patrzcie, jak jest blisko klubu samochodowego, bardzo blisko jest. Dlatego to jest najbliższy warsztat tuningowy, jaki może być w klubie samochodowym, nie? Jest bardzo blisko. Teraz wam pokażę drugą cutscenkę w, w filmiku przerywnikowym w y, warsztacie tuningowym, także zapraszam do oglądania.
This'll do. Shit, this'll do.
I could do my thing in here. Where's our partner at?
I don't know. We should make ourselves at home, baby. Shit.
Mm-hmm.
Come here, girl. You need to take all this shit off.
You a bad motherfucker.
Nah, you a bad motherfucker. Give me that. Hey, bring that ass over here. Shit, got me all stiff. You motherfuckers been there the whole time?
Oh, shit, you here.
We'll finish this a little later, baby. Come on, let's go and take care of this business.
Let's get a look at you.
You were with Mimi, right?
At the car meet.
You don't look like much of a driver to me.
You heard what she said. <laughs> You look like a hoe.
<laughs>
Just kidding, baby. But I've seen this girl turn a tired V six into a red-hot killer, baby. And I don't even want to tell you what she did to this inline eight. Mm. She also knows people. And if she's saying she don't like what the fuck she see, I'm sorry, motherfucker, but y'all gonna have to show us something special, you dig?
It just so happens I got something you can help me with. One time took my pink slip. They got my car. The same one you saw us in at the meet. Get it out the impound lot and bring it back here.
If you is what you say you is, it should be easy. If it ain't, this little business arrangements we got between us all, it's over before you even get started. Don't be in this bitch wasting my motherfucking time.
We'll see you back here.
Don't be too quick. Baby girl got some body work to do.
<laughs> Oh, do I now?
<laughs> Oh, baby, bring that too.
<laughs> But I only use it for very special occasions.
Special occasions is what I got right here in my pants.
I dobrze, jak sami widzicie po cutscence, nie wygląda warsztat tuningowy jak, jak, jak dałem, nie jest zmodyfikowany, nie jest ulepszony, bo musimy zrobić mini przygotowanie. Tutaj musicie do, do tego, tego planowania musicie się udać. Jak widzicie, nic nie ma ciekawego, jest pusty jakby. I tutaj klikacie prawą strzałkę do tego, do tego e, planowania i rozpoczynacie mini przygotowania. E, po zakończeniu wam pokażę, co dalej.
Remember, just a little friendly test. The station...
Dobrze, już dojeżdżam miejsce. Musimy, musimy to, że samochód dla Santy, musimy uzyskać jej samochód. Gdy uzyskamy jej samochód, musi znowu cutscenka, także zapraszam do cutscenki.
Hey, baby, your car's here. Y'all did good. Come on up. We got something for you.
We got one more little thing to take care of, then we can get down to business, okay? We need to know for sure that you ain't a cop.
You might have some friends down at the impound lot that you know. We gotta do what we gotta do to protect ourselves.
Lucky for you, there's an easy way to prove it. You know what this is? Undercover or not, a cop can't do one of these.
Hold up, motherfucker. Hold up, fiend.
<laughs> It's just sweetener.
It's
<laughs> But you were gonna do it.
<laughs> okay, shit. I guess you good, you good. But let's get down to business while we here.
See, when I first came out here, I saw a town full of tight jean-wearing motherfuckers chasing each other with rockets, and I thought, y'all leaving money all on the motherfucking table for me to take? Well, that's exactly what the fuck I'm about to do. Take that shit.
The two of us put our heads together and we came up with a plan. Banks, dealers, the government, we sticking up all of them.
We put the jobs on the wall, you pick one, we hit it. With the right plan, the right car, and the right motherfucker behind the wheel, everything and anything's possible.
Kenny's gonna be out finding new scores doing his thing. I'll be here fixing up the rides, working with y'all.
We like fast cars and robbing motherfuckers. So we gonna get along just fine, okay? Come on, baby, come on.
Ah, we on, baby.
<laughs> In more ways than one.
<laughs>
Don't forget to holler at me now.
Okay, I'm ready when you are.
I got your favorite tool walking with me at all times, baby.
Jak sami widzicie, po zakończeniu przygotowaniu warsztat tuningowy wygląda tak, jak, jak, jak ja chciałem. Jeżeli wam pomogłem, jak odblokować warsztat tuningowy po, po kroku, to zostawcie subika, łapeczkę w górę. No i to w tyle w tym odcinku. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego, jak to zrobić, jeżeli czegoś jeszcze nie wiecie, to piszcie w komentarzach, oczywiście wam pomogę, bardzo szybko odpisuję, więc zachęcam do, kom- do komentarzy, łapkowaniu, udostępnianiu filmiku, a ja się z wami żegnam, do następnego, trzymajcie się, cześć.